Siemaneczko, witam bardzo serdecznie z tej strony Janowicki Rolnik Games, mordeczki, a to kolejny odcinek z Farming Simulator 2019 na serii od badylarza do gospodarza. Także dzisiaj, moi drodzy, odbieram sobie z warsztatu już naprawionego naszego Ursusa 1224, także wsiadamy sobie już na wstępie i możemy sobie lecieć już dalej. Także jeszcze raz witam bardzo serdecznie wszystkich widzów. Także jeśli jeszcze nie subskrybujesz, mordo, mojego kanału, to oczywiście zasubskrybuj, ponieważ jakby nie było, ponad 50% z was jeszcze nie subskrybuje tego kanału, także byłoby mi bardzo by miło, gdybyś tak mordeczko zasubskrybował mój kanał i wspomógł moją działalność, także no, byłoby bardzo mi miło. Dobra, lecimy sobie przez łąkę ogólnie. Fajnie, fajnie, żeby tak szybciej poszło. Co w dzisiejszym odcinku? No prawdopodobnie nic nowego, prawdopodobnie, a może i nawet nie. Będą prace polowe, także prace polowe będą w dalszym ciągu. Było sobie talerzowanko, a myślę, że będzie i też orka, także ja sobie myślę, gdzie ja żem ten pług odstawił. Dobra, ja szybko sobie popatrzę, gdzie ja ten pług zostawiłem. Albo on jest tutaj. Dokładnie tak. Polecimy sobie na pewno porać coś dzisiaj. Na pewno jeszcze w następnym odcinku dopiero będzie kopanie ziemniaczków. Gdzieś tam na mniejszą skalę, ale będzie. Także jakby ktoś tak chciał w ogóle zapytać. Powoli się w ogóle przymierzam, mordki, do kupna jakiegoś ciągnika. Także jeśli by ktoś pytał, czy też będzie jakieś kupno nowej maszyny czy pojazdu, to na pewno ciągnik też się szykuje i kombajn. Także na spokojnie, mordki, nic się nie bójcie.
No, jakiś na pewno nowy ciągnik się pojawi na gospodarstwie nowszego typu, więc na pewno wszystko się powoli z czasem ustatkuje. Na pewno jakieś ziemniaczki właśnie w następnym odcinku będziemy kopać, także wszystko będzie powoluteńku tutaj na tej serii się zamykało, w sensie jeśli chodzi o prace polowe. No i na pewno będziemy też siać i tak dalej, także ja nie wiem, czy czasami oprysków wam nie znekstuję, bo zobaczymy jeszcze. W sumie na od zera do farmera Mafia Solec czasami też robiła opryski, także jeszcze zastanowię się, czy opryski po prostu wam tak w skrócie nie zrobię. Po prostu tak jako tak króciuteńko. Dobra. My sobie mamy światełka zapalone, nie mamy zapalonych światełek. Jak to tak? No, tam zapalone światełka, jeszcze nawet kogucika bym sobie włączył. No i elegancko tego. Także lecimy sobie. No oczywiście pług zagonowy, <clears throat> czteroskibowy, jak się nie mylę, tak, czteroskibowy. I właśnie sobie, <clears throat> przepraszam, lecimy sobie na szybką akcję orka. Myślę, że się wam to spodoba. Co prawda, no może taka typowa orka, no, się nam szykuje dzisiaj. Bo ja wiem, że tu mam pług bardziej podorywkowy, może też tak rzec. Jak niektórzy nawet tak właśnie by powiedzieli. Ale i też taki się nada do orki leciuteńko. Dobra, my sobie lecimy na tamto pole. Był tam właśnie obornik już dawany wcześniej, w poprzednim sezonie, jak się nie mylę. Tam w którymś tam sezonie. Także o, teraz to wszystko hamulce działa i chodzi, kurde, biegi normalnie. Gościu, wszystko fajnie. Także widać, że świeżo z warsztatu przyjechał. Dobra, cyk. Tylko przydałoby się jeszcze go zatankować, nie zatankowałem go. No ale to już. Także dzisiaj się szykuje akcja Orka kolejna z farminga, ponieważ jak ktoś nie ogląda, też zapraszam serdecznie, zapraszam na serię Mapa Wyżyny. Był tam odcinek właśnie opryski i Orka Nowego Pola. Orałem sobie właśnie w poprzednim odcinku z farminga na mapie Wyżyny Johnem na Wielkim Gospodarstwie na tej serii. Była orka Nowego Pola kupionego, także zapraszam serdecznie. Też zapraszam serdecznie też do wielkiego powrotu serii Sześcienny Szał, ale sezon drugi już, sezon drugi tego Sześciennego Szału, też zapraszam serdecznie. No widzicie, no Ursus sobie jakoś tak powoli sobie jedzie, no daje sobie radę, tak prawie 10 na godzinę. Nie ma też lekko, powiem wam, mordki. Dobra.
Nie wiem, o, że tu sobie jakoś przejedziemy. Dobra. Okej, dobra, jakoś tak wymierzyć idealnie. Dobra, ojej. W ogóle jeśli ktoś by chciał z was jakąś ciekawą propozycję dać, to zapraszam serdecznie właśnie na serię Sześcienny Szał sezon drugi z Minecrafta. Tam liczę na wasze jakieś propozycje, co budujemy w następnym odcinku itp. itd. Także piszcie w komentarzach, co chcecie w następnym odcinku. W ogóle możecie w komentarzach pod każdym odcinkiem z serii, jakiekolwiek, no oprócz Q&A, no jak tam chcecie, nie? Ale w każdym razie piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, jaką pracę, może coś pominąć i nie nagrywać tego tak często. Lub tam coś tam, jak uważacie. O, tutaj o tej Miecki muszę troszkę bliżej pojechać, bo tutaj widzę, że mijak konkretny. Ale dobra, to się najwyżej potem przejdzie kultywatorem, no trudno. Nie wymierzyłem idealnie. Dobra. Troszkę po kukurydzy sąsiada, ale to już mniejsza o to. O kurde. Ciąga w dół. No nie może wyhamować skubany, no. Zawsze pod te górki, no ciężko. Na naszych polach, no nie ruszy, nie? Na naszych polach jest zawsze ciężko. Tutaj jak widzicie same górki. No i trzeba ciągnikiem się idealnie ustawić, żeby w ogóle ruszyć. Także nie jest za wesoło. O, dobra. Ze złej strony jeszcze podjechałem. Dobra, teraz będzie ok. Dobra, bo prawie by było źle. Ok, dobra. W ogóle co tam w ogóle słychać ciekawego? No nic, mordeczki, no praca, właśnie jakby ktoś tak zauważył, jeśli by coś tam było nie tak w moim głosie lub byłbym troszkę zmęczony, to znaczy, że dzisiaj po prostu miałem ciężki dzień w pracy, bo było dużo pracy, że tak powiem. Więc także no wybaczcie mi to. Także staram się troszkę energii wstawiać w te swoje odcinki ostatnim czasem, nawet to mi zwrócił Maciek aka Ochroniarz, mój moderator z live'a, także go pozdrawiam serdecznie. I piąteczka dla ciebie, ofensywna leci Maciuś, także pozdrawiam serdecznie. W ogóle pozdrawiam serdecznie, tak naprawdę jeszcze jedną osobę chciałbym pozdrowić serdecznie. Jest to osoba, która No w sumie zaraziła mnie rolniczym YouTube'em. W sumie rolniczy YouTube też w sumie to pozdrawiam też Mafię Solec, jeśli Mafia Solec pewnie tego nie ogląda, no ale trudno. Także Mafia Solec na pewno też bym chciał pozdrowić, bo też chłopaki też tam widzę konkretnie cisną serią, ale też ze swojego grona. Pozdrawiam Agropatryka, bo Agropatryk też tam widzę czasami coś tam na swoim serwerze ciśnie. Może jakiś live'ik będzie z jego serwera, zobaczymy. Także na spokojnie. O, światełka sobie możemy wyłączyć. Kogucika też możemy wyłączyć. No i elegancko. Ale powiem wam, ostre to podejście, ostre, ostre jest. Odcinek pewnie będzie dość długi dzisiaj nawet, ale no to wiadomo, że za dużo nie zobaczycie, no bo to orka jednak idzie jak idzie. Ale dużo przynajmniej pogadamy sobie. Tak przy takiej pracy w farmingu właśnie sobie fajnie jest pogadać. Przy orce to wiecie, ciągnik sobie jedzie i jechane, nie? O, trzeba tutaj będzie tak nawracać, niestety tak cofać. Bo właśnie ciągnik ma strasznie tutaj ciężko. Nie wiem czemu. Nie może ruszyć normalnie, trzeba będzie chyba dojeżdżać całkowicie do tej kukurydzy sąsiada. Czy ogólnie tam sąsiad powiedział, że się nie będzie pruł, jak mu tam troszkę po tej kukurydzy pojeżdżę. Bo powiedział, że no widzisz, że strasznie ten Ursus czasami ciężko ma na tych górkach, bo ogląda moje filmy, sąsiad. Także pozdrawiam serdecznie sąsiada. <laughs> Taki, że będzie też jakiś króciutki odcinek, bo chciałbym też to jeszcze wyrenderować dzisiaj dla was. No bo odcinek, no i też bym chciał przede wszystkim dla was to jeszcze wrzucić jeszcze dzisiaj. Także na spokojnie sobie to jakoś ogarniemy. Myślę, że jakoś tak powolteńku będziemy się tutaj stabilizować. W ogóle dzięki wam serdecznie za przyjęcie w ogóle mojej aktywności na kanale. No bo wracam z takim, po takiej troszkę znów lekko dłuższej przerwie z daily, takim małym powiedzmy. Nie takim typowym daily, ale uznałem, że w sumie jeszcze dzisiaj coś nagram dla was. Może jutro też coś będzie w piątek. Ale na weekend prawdopodobnie będzie Q&A, tak obiecałem. Także się nie bójcie. Zobaczymy, jak to tam idzie. Mam troszkę mogę dać w lewo w sumie, no bo Nawet ma taki zasięg dość duży ten pług. Ale znosi sobie ten ciągnik. W tej bruździe. O, w tej bruździe to naprawdę konkretnie ten ciągnik daje, nie? Dobra, to możemy dźwignąć. Jedziemy do góry, jechane. Także skoro może mamy pozwolenie po kukurydzy jechać, no to pojedziemy troszkę po kukurydzy. A nawet tak nie będziemy chamsko jechać. Bo tak wiecie, trzeba raz na jakiś czas tak zawinąć, że gdzieś tam się troszkę trafi, ale raczej się nie zdarza mi to, jak widzicie. Ale jak jest pozwolenie, to czemu by nie skorzystać? Się męczyć zawracaniem. Ale powiem wam tak, to pole tutaj chyba nawet już też kiedyś, już w którymś tam sezonie oraliśmy. Pewnie się spytacie, czemu rolnik znowu orasz to pole na odcinku. Nie bójcie się, tamto pole też może się weźmiemy. Albo jakieś talerze, może nie talerzowanie, ale zobaczymy, może jakiś poplon, zobaczymy, coś tam mi wpadnie do głowy ciekawego. Pewnie też was zastanawia takie pytanie, czemu ja nie używam agregatów uprawosiewnych. Ja nie używam agregatów uprawosiewnych, ponieważ no, u mnie jakby nie było, no ja tak ciężko z tym ogarnianiem dźwigania jednego i drugiego sprzętu. A czy ja powoli tam się gdzieś poza nagrywaniem uczyłem farmingu obsługiwać agregat uprawoosiewny, także może na odcinek kiedyś się trafi taka akcja. To się u mnie raczej mało zdarza, że uprawiam agregatem uprawoosiewnym. Ale też fajnie jest normalnie kultywatorem sobie przejechać tam broną talerzową i po prostu sobie osobno sprzętem przejechać, no nie? Ale to zobaczymy. Co do kupna ciągnika, właśnie, o tym jeszcze nie wspomniałem, mordeczki, bo mówię wam, że kupię ciągnik, ale jeszcze nie powiedziałem jaki. Sam jeszcze do końca nie wiem, na pewno to nie będzie już nic z polskiej produkcji, także nie bójcie się, na pewno już to nie będzie żaden Ursus 30, C330, 60 itp. itd. Żaden już Ursus, żaden, na pewno to nie będzie Zetor, na pewno już mówię wam, że to na pewno nie będzie Zetor. Ja muszę sobie teraz tak, troszkę poszperać w internecie za ciągnikami i prawdopodobnie za jakiś czas się będziemy widzieć na odcinku, gdzie pojadę sobie pewnie kupić ciągnik. Także no co, i co, no trzeba będzie, będę sobie jeździł, oglądał w internecie ciągniki, jak natrafię na jakiś fajny model, także no prawdopodobnie w sumie co tam będę się z wami tam droczył, no co, może prawdopodobnie będę szukał bardziej w John Deere'ach, bo pewnie wszyscy, jak wiecie, no ja tam w New Hollandach dużo lubię, ale może teraz pójdźmy troszkę w przeciwną stronę niż w kariera młodego, jeśli ktoś w ogóle pamięta kariera młodego rolnika, to niech napisze w komentarzach, ja mu przypnę serduszko, że napiszcie w komentarzu kariera młodego rolnika, myślnik pamiętam z wykrzyknikiem. I ja przypnę serduszko, czyli kariera młodego rolnika, myślnik pamiętam, wykrzyknik. No i przede wszystkim tam był Deutz-Fahr, no i tam był oczywiście New Holland. Także ja teraz w tej serii pójdę troszkę w drugą stronę, pewnie w John Deere, ale i też może na pewno za jakiś czas ten 1224 zostanie zastąpiony może nawet i Claasem, bo w John Deere i w Claasy może tutaj pójdziemy. Także na pewno nie bójcie się, kochani, co do samego parku pojazdów, to się na pewno pozmienia dużo w nowoczesność, ale i też na pewno jeśli chodzi o pług, czy coś tam, czy siewniki, też będę wymieniał maszyny, ale to trzeba iść troszkę, wiadomo, z duchem czasu, ale to mimo wszystko trzeba stopniowo, ponieważ no wiadomo, nie jakby dysponuję dużym budżetem, jak sami widzicie, w prawym górnym rogu ekranu, patrząc na moje saldo, nie jest jakiś bogoczem, ale jakiegoś John Deere'a małego, średniego takiego bym tutaj widział. Czemu średni John Deere, a nie jakiś od razu duży? Ponieważ no, ten 1224 to jest mój główny duży ciągnik, a ja bym chciał coś, żeby za tą 55 skoczyło choćby coś średniego takiego, coś naprawdę coś, co chociaż będzie miało chociaż ciut więcej koni mechanicznych, to by naprawdę jeszcze pociągnęło na przykład taki pług, czy jakiś rozrzutnik obornika, albo coś takiego. Na pewno będziemy, mordeczki, powoli się przymierzać, aby te świnie ogarniać całkowicie. Jakąś tam wodę czy coś tam, muszę też się poogarniać to tam moim zwierzakom. Czy ostatnio chyba na live'ie, czy gdzieś tam chyba robiłem coś tam na odcinku. Nawet chyba na odcinku też. I na live'ie, i na odcinku. Także właśnie, że tu jesteśmy w temacie świń, to zobaczmy, co tam w ogóle o nich słychać. Woda, słoma jest, kukurydza, jedzonko. A, to są po prostu ogarnięte, także. A w ogóle jak tam gnojówka się robi i obornik 24 kilo, także 24 kilo na razie mamy. Tam litry, jak tam kto woli. Ale to nie ma to tamto, trzeba po prostu zbierać ten obornik i będę miał w końcu własny obornik, bo pewnie spytacie, czemu rolnik nie będzie akcja obornik znowu. Zastanawiam się, czy jeszcze w tym sezonie, no bo jak widzicie, gnojówka jest taka, no mało jej jest. Obornika praktycznie w ogóle nie ma, bo to co to 24 są takie, że to jest nic. Także myślę, że chyba w tym roku jeszcze będę musiał od sąsiada albo tam gdzieś kupić obornika albo coś tam, bo Zresztą nawet tam gdzieś zostało troszkę coś, gdzieś tam coś leży w trawie tam gdzieś na mietce gdzieś tam coś leży. Po tej całej stercie, którą widzieliście w pierwszych odcinkach. Jak ktoś pamięta, jak rozrzucałem to 55 to. Także zapraszam serdecznie do tego odcinka, gdzie akcja obornik był na tej serii. No to była chyba jedna z niewielu akcja obornik na moim kanale, także myślę, że chyba w tym roku też chyba trzeba będzie kupić jakąś tam wywrotkę obornika, albo chociaż przyczepę, zobaczymy tam, co tam sąsiad będzie miał. Wtedy na usługi ktoś mu, po prostu jakaś tam firma wynajął wywrotkę, no i po prostu na raz się nie męcząc swoim sprzętem, przyczepami, także wywrotką cyk, raz, łyk, no i wywalone, no i tylko sobie chłopie weź ładuj, nie? A ja rozrzucę po polu, także akcja obornik się prawdopodobnie może będzie gdzieś tam kroić powoli. Myślę, że obornik chyba na tamtym polu, gdzie jest ziemniak, o, troszkę tam parę grządek ziemniaków, czy tam redlin, albo tam grządek, no tych brust, no my to nazywamy redliny i tak dalej. Z ziemniakami tam na pewno pójdzie na tamto pole obornik, bo tam obornika nie było. W sumie po rzepaku też mogłem rzucić troszkę, ale to tam nie ma to tamto. Obornik będzie wszędzie na pewno. Raz na jakiś czas, na jakiś sezon będę wymieniał po prostu miejsce rozrzutu obornika. No póki co niestety trzeba pieniążki wydawać, no widzicie, obornik teraz będzie mnie kosztował. Potem wiadomo, zasiewy, nawozy. Zboża ozime na pewno będą jakieś. Prawdopodobnie tutaj może jak obornika nie ma, to może jakoś się uda jakiś rzepak tu zasiać. O nie wiem, czy w tych górkach, dołkach tutaj ten rzepak będzie, ale tu w sumie jest las osłonięty, to troszkę te wzgórza osłaniają. A tu w sumie taka dolina, taka w sumie zastoisko mrozowe, ale może tutaj jakoś to budynki też osłaniają naszego pięknego, kochanego skupu zbóż w Lipinkach. Także myślę, że na spokojnie się tu ogarnie jakąś jeszcze akcja obornik i w ogóle jakiś zasiew rzepaku ozimego. Co do serii Mapa Wyżyny, tam, że się tam nie denerwujcie, moi drodzy. Wiem, że rzepak jary jest średnim pomysłem, ale w płodozmianie no wypadałoby na rzepak, nie? Także spróbuję jary rzepak posiać, może on jakoś nie będzie ten plonował jakoś wysoko, ale sądzę, że wybiorę najlepszą, najodporniejszą odmianę do siewu i bardzo będę dbał o niego, będę go pielęgnował, będę opryskiwał, będę na pewno nawoził dobrze, żeby on się szybko zdążył wybić, ten rzepak. Także na spokojnie zobaczycie, że jary rzepak też się może udać. Ja to wam udowodnię w następnym odcinku, jak będzie mapa wyżyny, jak będziemy siać rzepak. A może właśnie tam się uda wykorzystać agregat uprawowo-siewny, ale to jeszcze się okaże. Także zobaczymy, zobaczymy. Bo to jest taka kwestia, że agregat uprawowo-siewny tam trzeba uważać, żeby sobie zasianego nie przykultywatorować, czy tam przytalerzować, czy tam przy broną wirnikową nie przytegować. Po prostu, żeby sobie nie uprawić tego, co się już zasiało. Tam się zdarza taki niewielki pasek, także wystarczyłoby może by sam siewnik puścić, ale tam jak będą drobne mijaki uprawione, to tam się chyba nic nie stanie, nie? Zobaczymy, zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Trzymcie kciuki, może się uda. Dobra. To na pewno już będzie za 20 minut, ja tutaj nawet nie wiem czemu, ja nawet już nie wiem, czy nie 30. Także o, się tak rozpędziłem dzisiaj z tym odcinkiem. Także dobra, ja sobie tu gaszę ciągnik. Dobra, mordeczki, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wytrzymaliście tyle ze mną, więc łapeczkę w górę możecie zostawić. Subskrypcję z dzwoneczkiem, a nie przegapić kolejnych odcinków, live'ów i tak dalej. No oczywiście miły komentarz, kariera młodego rolnika, myślnik pamiętam, wykrzyknik, ja przypnę serduszko, także na razie trzymajcie się do następnego odcineczka, elo, cześć, cześć, cześć.